Proszę bardzo, jak pan się nazywa i skąd do nas pan przyjechał?
Nazywam się Konrad albo Gosław i przyjechałem z Krakowa, jestem z drużyny Wotczyna Raruk.
Proszę państwa, brawa dla pierwszego półfinalisty. Jak się pan nazywa i skąd pan przyjechał?
Witam, jestem Patryk, przyjechałem niedaleko z Krosna i jesteśmy z drużyny Czarny Żmij.
Proszę państwa, brawa dla drugiego półfinalisty. Where are you from and what your name, my friend?
I'm from Budapest, Hungary, and I am Harald.
Brawo, proszę państwa, dla naszego kolegi Węgra, który jest trzecim półfinalistą. Z Pesztu dokładnie, <laughs> tak się dowiedziałem. Dobrze, teraz już przedstawiliśmy zawodników, także proszę o zejście na chwileczkę. A sędziów będę pytał zaraz, kto będzie walczył i mamy nie lada kłopot, drodzy państwo, bo zostało trójeczka. Panowie, dziękujemy na chwilkę. Dlatego, że jest trójeczka i w związku z tym chyba zapadła taka decyzja, żeby nie było klasycznych półfinałów, no bo jest tylko trójka, a nagroda jest bardzo zacna, więc prawdopodobnie pokrzywdzilibyśmy kogoś. W związku z tym sędziowie zdecydowali, że
Każdy będzie walczył z każdym. Będą trzy walki i będziemy liczyć punkty po prostu, kto zwyciężył.
I już. A więc będziemy świadkami nie klasycznego układu drabinkowego, takiego jak jest na Mistrzostwach Świata w siatkówkę czy w piłkę nożną, tylko każdy z każdym będzie walczył. Ten, kto zdobędzie więcej punktów, ten po prostu nagrodę otrzyma za kilka minut. Dobrze, no to patrzę na sędziów. Kto pierwszy, kto z kim?
Jako pierwsi walczą Harald oraz Gosław z Raroga.
Proszę Państwa, przywitajcie gorąco na tym, no teraz chciałem powiedzieć suchym, bo jeszcze wczoraj był potężny upał, a dzisiaj trochę popadało i może śliskim nawet bym powiedział polu Gosława i Haralda, więc mamy pojedynek pierwszy w tym finale polsko-węgierski. Ten w tarczy szarej, proszę Państwa, to Węgier z Budapesztu, z Pesztu nawet, jeżeli miałbym uściślić, a <laughs> kolczugami się złączyli. <laughs> A ten w tarczy żółto takiej brązowej, to oczywiście krakowianin z Raroga. No i zobaczmy, przypominam, 60 sekund potyczki, bez przerwy. Można obalać przeciwnika, za to są dodatkowe punkty. No i zobaczmy, co się będzie działo w tym pierwszym starciu finałowym. Jak na razie to chyba nic nie wchodzi, a teraz dopiero, ale potężne uderzenia. To jeden na głowę, to drugi. Przypominam też, Że bardzo prawdopodobny jest tutaj knockout, bo jeżeli ktoś za mocno dostanie w głowę, to po prostu zrezygnuje z walki. Teraz wet za wet, teraz jeden i drugi mocno biją się po głowie. Ach, proszę Państwa, te 60 sekund wydaje się, że to jest tak krótko, a przecież dla nich to jest nadzwyczaj długo rozbrojenie. Punkt dla Gucia, który rozbroił przeciwnika, a w zasadzie pomógł mu w tym, żeby mu miecz uciekł gdzieś tam z ręki. Jeszcze patrzę na tablicę, proszę Państwa, czasową. I jeszcze 20 kilka sekund do końca. Jeszcze. Oj, znowu mocne uderzenie na głowę, ale zobaczcie, że oni się w ogóle nie zrażają. Oni wiedzą, że rywalizują o naprawdę zacne nagrody. Teraz odpycha, robi dystans, Gucio. Węgier próbuje nogą go zaatakować. Nic to nie dało. Madziar jednak uparty, drodzy Państwo. Madziar jednak gdzieś tam czuje, że szansa być może mu ucieka. Takiego międzynarodowego triumfu, można powiedzieć. Aj, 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 aj. Jeszcze to ostatnie uderzenie. Proszę Państwa, brawa dla nich, bo się trochę namęczyli przecież, tak? Proszę Państwa, więc sędziowie komunikują, że pierwsze starcie w tym finale wygrywa Gosław z Krakowa, brawa dla niego! Teraz chwilę odsapnięcia, dlatego że jeden z zawodników będzie musiał walczyć, proszę Państwa, w drugim po kolei pojedynku. Sędziowie, kto teraz?
Następna walka będzie Gosław z Raroga oraz Patryk z Czarnego Żmija.
Panie Gosławie, ma pan 15 sekund, żeby odpocząć. A gdzie on uciekł? Gosław? A jest, coś pije. Nie, to nie ma sensu. <laughs> Magiczny napój, tak? Jeszcze chwila rozgrzewki, chwilka przerwy. Musi odsapnąć, drodzy Państwo, no jednak to nieszczęście, które spotkało tego czwartego półfinalistę, no trochę nam, że tak powiem, wykrzywiło te zawody, dlatego też potrzebna jest taka przerwa chociaż na kilka sekund, na kilkanaście sekund, żeby doszedł do siebie, żeby chwileczkę mógł siły skupić, bo przypominam, że jeden z zawodników jest całkowicie wypoczęty, drugi po walce. Z drugiej strony, proszę Państwa, no Wydaje się, że być może, skoro stoczył wcześniej te 60 sekund walki, to teraz jest na tyle dobrze nastawiony, rozgrzany, że może jakby pójść za ciosem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało już za kilka chwil. Widzę, że jeszcze się rozciąga. Tak jest. Mięśnie niczym postronki, proszę Państwa, mocno związane. Bierze tarczę i za chwilę pojawi się na polu walki. Będziemy mieli pojedynek numer 2. A ja, proszę Państwa, podchodzę z takim reporterskim zacięciem. Jak Pan się czuje po tym pierwszym pojedynku?
Wyśmienicie.
Wyśmienicie. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Myślałem, że jest trochę zmęczony. No dobrze.
Obrócę się do Państwa tyłem, przepraszam.
Ależ kulturalny jest. Widać, że studia wyższe skończył. <laughs> Powiem Państwu jeszcze tak ciekawostkowo, iż skończył szlachetny kierunek nazwany przez potomnych archeologią. Dobrze, skupmy się na pojedynku wobec tego. I trzeba powiedzieć, że jeżeli teraz Gosław zwycięży, no to prawdopodobnie on sięgnie po tytuł najlepszego woja Trzcinicy 2022, ale to wszystko oczywiście rozstrzygnie się na polu walki. Zawodnicy gotowi? Bij i poszli do przodu, ostrożnie teraz, nie ma takiego mocnego teraz, dopiero jakaś wymiana, ale zauważcie Państwo, że to jest na dystansie walka, że to nie jest te takie o, ale teraz mocne uderzenie, ależ Gosław teraz nokautuje przeciwnika. No naprawdę sami Państwo przyznacie, że ja bym chyba nie wytrzymał, ja bym chyba nie ustał takiego ciosu jak teraz jednego czy drugiego, ależ to jest dominacja, nawet ja to widzę, proszę Państwa, tak z zewnątrz. Oj, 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 to jest nokaut, w hełm poszedł cios, nie ma co dyskutować, był czysty, piękny, mocny. I jeszcze teraz próbuje się rewanżować czarna żmija z zieloną tarczą, przypominam, takie czarne wzorki, teraz dopiero jakieś takie zwarcie. Och, znowu uderzenie na głowę, że też nie było nokautu, że też któryś nie padł plackiem, nie padł trupem, można powiedzieć, na tej walce, bo znowu mocne uderzenia na głowę idą. Jeszcze czarna żmija próbuje się zrewanżować, ale to już wszystko za późno. Patrzę na sędziów, ale chyba czujemy, proszę Państwa, końcami naszych nosów, kto tą walkę wygrał. Proszę Państwa, oto zwycięzca tego pojedynku. Dogrywka będzie?
No dobrze, proszę Państwa, tutaj burzliwe myśli wymieniamy. No ale sędziowie zdecydowali, że dogrywka. Ja nie chcę tutaj jakichś analogii robić, na przykład piłkarskich. Znamy historię, wiemy, co się działo czasami. Ta dogrywka, drodzy Państwo, to jest tak jak ten mundial w zimie, który ma się odbyć. No nic, no patrzymy dalej wobec tego, no tak zadecydowali sędziowie i trzeba się z tym pogodzić. Och, teraz znowu mocne uderzenie Gosława, który wyraźnie próbuje, zmęczony jest teraz, aj, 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 ależ tam było trzepanie. Ja przypomnę, że 30 sekund teraz trwa dogrywka, 10 sekund jeszcze zostało. Czy któryś z nich się podda? Chyba nie Gosław, teraz punktuje mocno, aż kręci do... Proszę Państwa. I teraz, drodzy Państwo, sam jestem ciekawy, co tym razem orzekną sędziowie i jakie tam mieszki z monetami, proszę Państwa, chodziły pod stołem. <laughs> Bardzo, bardzo racjonalizatorska myśl tutaj któregoś z Państwa, może dogrywka. Ci sędziowie powinni mieć na drugie dogrywka, proszę Państwa. Słusznie, słusznie. No patrzę na sędziów, nie wiem, co tutaj dywagować, no bo przecież widzieliśmy, co się działo. Proszę bardzo, wreszcie mamy zwycięzcę.
Zwycięzcą drugiej walki zostaje Gosław!
Gosław, proszę Państwa, i dwa punkty wędrują na jego konto, co czyni go, praktycznie rzecz biorąc, zwycięzcą całego turnieju. Ale jeszcze jedną walkę odbywamy, czy nie?
Jedną walkę, minuta przerwy, będzie walczył Patryk z Czarnego Żmija oraz Harald, kolega z Węgier.
To będzie praktycznie, proszę Państwa, o drugie miejsce pojedynek. Gosław wygrał dwa swoje mecze, co czyni go, no teraz niezależnie co się... No dobrze, to proszę bardzo, podajemy nazwisko wobec tego. Proszę Państwa, no jest RODO. Ale ja w średniowieczu niczego takiego nie podpisywałem. Krzysztof Mędzios? Krzysztof Mędzios, tak tutaj jest napisane. Jeżeli ktoś taki jest, to do odebrania dokument oczywiście tutaj z boku sceny.
Jeszcze numer karty.
W to mnie nie wpuścicie. No dobrze, proszę Państwa, teraz pojedynek tak naprawdę o drugie miejsce, czyli o wicemistrzostwo, bo mistrz już tam gdzieś się czai z boku. Nie wiem, czy odpoczywa, nie widzę go teraz. Gdzie jest ten Gosław? Odpoczywa, tak? Stan przedzawałowy, <laughs> rozumiem to. Dobra, proszę Państwa, o drugie miejsce pojedynek. To też jest niezwykle emocjonująca sprawa. Jest to pojedynek polsko-węgierski. Oj, jak ten Węgier teraz zapakował czarnej żmii. Niesamowicie mocne to uderzenie. Oni się w ogóle nie zasłaniają. Teraz próba obalenia i bije go po plecach mocno. Ten się odwraca jak bączek, proszę Państwa, się kręci dookoła. Tylko po to, żeby gdzieś tam uciec i nie dać się trafić w głowę, bądź w ten. Ale mocne uderzenia Węgra, on naprawdę czuje się silny. Teraz widzę, że o, jeszcze jeden. Oj, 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 oj. Że też tutaj nie było nokautu, to jestem bardzo, bardzo zdziwiony. Przypominam, Węgier w tarczy szarej, w tarczy zielono-czerwonej przedstawiciel drużyny Czarna Żmija teraz. Oj, oj, już to jest, proszę Państwa. To już nie ma sił, to już praktycznie rzecz biorąc jak taki materac dmuchany na wodzie, który gdzieś został przebity gwoździem i absolutnie wszystkie siły odpłynęły z niego i gdzieś tonie na dnie tego jeziora. Ależ to była, proszę Państwa, nauczka dla czarnej żmii. Troszkę opadł sił, ale brawa dla nich, proszę Państwa.